Klaudia, przepraszam cię, ale zapomniałem, że ja mam dzisiaj zmianę. Muszę pędzić do pracy. Naprawdę, przepraszam cię. Ojej, naprawdę? Mieliśmy jechać na zakupy przecież. Pamiętaj, kup wtedy mleko i jajka, okej? Dobra, nie ma problemu, do później. O, mamy gościa, cześć Steve. Cześć tato, panie Wróblewski. Dzień dobry, gdzie jest Julian? Zaraz go znajdę. Do widzenia. Dzień dobry, pani Wróblewska, gdzie jest Julian? Ale pani dzisiaj ładnie wygląda. Ach, dzięki, dzięki Steve, cześć. Julian jest w basenie. A no tak, mogłem się tego spodziewać, super. Ale gdzie jest woda? Co wy robicie? Dawaj, dawaj Steve, tu jest super, wskakuj. Jest bardzo mięciutko i przyjemnie. Ale gdzie jest woda? No, nie ma wody, przykro mi, ale też jest fajnie. Chłopaki, a co robicie w ferie teraz świąteczne, wielkanocne? Bo ja wyjeżdżam. Co, wyjeżdżasz? Mówiłaś, że będziesz w domu i mieliśmy spędzić ferie razem. Julian, ale spędzisz ferie ze mną, no wiesz, będzie fajnie, ty i ja, całe ferie razem będziemy grali. O, basen, super, idziemy na basen? Hej, cześć! Filip, przecież mieliśmy spędzić czas bardziej, ze mną się umówiłeś, przecież zaraz wyjeżdżasz. Dobra, poczekaj, tylko się przywitam. Hej Steve, hej Julian, hej Pia. Co? O, cześć Filip, czekaj, bo ja tutaj mu tłumaczę, bo mówi, że będziemy ferie spędzali razem tylko we dwoje. Ej, ja bym się chętnie przyłączył, ale niestety wyjeżdżam. Filip, serio? Ze mną się umówiłeś, chodź, chodź do góry. O, sorry, Hania mnie woła. <laughs> Do zobaczenia później. Haniu, nie mogliśmy tam chwilę z nimi się pobawić? Przecież to był super pomysł z tymi materacami. O jeny, Filip, przecież jutro wyjeżdżasz, o co ci chodzi? Mieliśmy spędzić czas razem, tylko we dwoje. Ja zapytam Hani i zaraz przegrasz, zobaczysz. Nie masz racji. Haniu, musisz mi pomóc, bo mamy tutaj zakład z Izabelą. Czy Playmobil New York jest na drugiej stronie kuli ziemskiej, czy za naszym gimnazjum? Czemu przeszkadzasz, Emma? Wyjdź stąd, spędzam czas z Filipem. Ale powiedz mi, bo Izabel mówi, że Play New York jest po drugiej stronie kuli ziemskiej. Tak, bo to prawda i jedziemy tam z rodzicami i to samolotem, bo to jest bardzo, bardzo daleko. Powiedz jej. Dziewczyny, wypad z mojego pokoju, mam randkę, wynocha.
A poza tym, Izabel, masz rację, New York jest bardzo, bardzo daleko. Okej, dobra, dobra, rozumiem. I idźcie stąd w końcu, dajcie nam spokój. A co to za dźwięk? Ej, ja też go słyszałam. Nie można mieć w tym domu ani chwili spokoju. Co to za hałas? Nie, no brzmi jak jakiś klakson, nie? Chodźmy, sprawdzimy to, to pewnie coś fajnego. Chodźcie, sprawdzimy to my też. Co to za hałas? O co chodzi? Kto tak trąbi? Idę sprawdzić, zaraz się z nim rozmówię. Kto? O, Martin? Co ty tutaj robisz? Co to za auto? Klaudia, niespodzianka! No widzę, ale kupiłeś ten samochód? O co chodzi? Nie, nie, nie kupiłem. Wynająłem dla naszej rodziny i pojedziemy sobie na kemping tym właśnie pięknym samochodem i budką kempingową. Wow, ale super! Wszystko zorganizowałem sam dla mojej kochanej rodziny. Także nie spędzimy ferii wielkanocnych w domu, ale na kempingu. To co? Kto idzie się pakować? Ja, ja, ja! Wow, urlop całą rodzinką, świetnie! Wspaniale! I nie musimy tam lecieć, tylko pojedziemy właśnie samochodem. Wow, Haniu, super! No, też się cieszę. Przynajmniej nie będę w domu za tobą tęsknić. Haha, widzisz, ja też pojadę na urlop, nie tylko ty. Ale ja jadę do Nowego Jorku, sorry. To jest lepsza opcja. Dobra, nieważne, kemping też jest super. Także widzimy się po feriach w przedszkolu, tak? O nie, czyli ja będę w ferie sam? Mieliśmy spędzić je razem. No, przykro mi, Steve, tylko moja rodzina jedzie. Myślę, że nie bierzemy znajomych. Chętnie bym cię wziął, ale no widzisz. Mamo, ale super niespodzianka! No, ja też jestem zaskoczona. Chodźmy się pakować. To będzie wspaniała rodzinna wycieczka. A nie martw się, Steve, ja spędzę z tobą ferie bardzo chętnie, bo też zostaję w domu. No super, ale jestem trochę rozczarowany Julianem. Wow, ale super! Chodźmy się pakować. Tak, szybko, pakujmy się! Martin, ciągle mnie zaskakujesz, jesteś cudowny, jej, dziękuję. Cieszę się, że niespodzianka mi wypaliła. Chodźmy się pakować. W końcu spędzimy czas z rodzinką, będzie fajnie, co? No pewnie.
Ale super, ferie wielkanocne na kempingu, a nie w domu, świetnie! Macie wszystko? Mi brakuje już rąk, potrzebowałbym trzeciej ręki, żeby się spakować. Ja też już nie mam miejsca ani rąk, spakowałam rzeczy do mamy torby. To dosyć daleka wycieczka, co powinniśmy wziąć? Kurtkę? Myślisz, że potrzebuję kurtki? Tak, tak, przygotujmy się na każde warunki pogodowe. Musimy mieć i długie ubrania, i krótkie. Jeszcze tylko tablet i będę gotowy. Poczekajcie, jeszcze tylko wrócę po tablet. Okej, dobra, mam już wszystko. My chyba też. Mamo, tato, jesteśmy gotowi, a wy? Dzieci, poczekajcie, jeszcze chwilkę, pakujemy się. Idźcie spakować rzeczy do samochodu. Dobra, ja zajmuję miejsce po środku. Tato, a gdzie zaparkowałeś auto? Dzieci, przed drzwiami, przecież widzieliście, nie róbcie sobie jaj. Gdzie są moje szczoteczki? Ale tato, nie ma tego samochodu. Gdzie go zaparkowałeś? No jak to, dzieci, przed drzwiami? Tutaj przed... <gasps> O, nie ma samochodu. Gdzie jest auto? Nie, nie, to się nie dzieje naprawdę. Okradli nas. Ej, Martin, naprawdę? To nie były żarty? Co oni tu narobili? Spakowali nawet królika z całą klatką? To za dużo. Słuchajcie, auto zniknęło, okradli nas. Co? To niemożliwe. Ale tato, czym teraz pojedziemy na kemping? No, dzieci, kemping niestety odwołany, no nie mamy jak jechać, a poza tym mamy teraz większe problemy. Ten samochód był wynajęty, ja muszę do nich zadzwonić i na policję. O matko, ile problemów naraz w te ferie. O nie, to bez sensu. My chcieliśmy jechać. Dzieci, ja też bardzo chciałam jechać, ale ta sytuacja jest bardzo wyjątkowa. Poczekajcie, poczekajcie, bo my nic nie rozumiemy. Opowiedzcie nam wszystko od początku, jak do tego doszło, co się stało. Mówiliśmy już 3 razy, ukradziono nam wynajęty samochód na kemping, mieliśmy wszystko gotowe i mieliśmy się tylko spakować. Tak, po prostu zostały w środku kluczyki w stacyjce i ktoś po prostu skorzystał z okazji. Ale czyli ten bałagan w domu nie ma nic wspólnego z kradzieżą, tak? Dobrze rozumiem? Nie, nie, to po prostu nasze rzeczy, mieliśmy je spakować. Aha, dobra, czyli domu wam nie okradli, tylko samochód, tak? Tak, dokładnie. To wy jesteście z policji, postarajcie się go znaleźć. Szybko, raz, raz. Ach jej, ci wróblewscy. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby odnaleźć wasze auto, a tymczasem do zobaczenia. A my co mamy tutaj robić? Po prostu czekać?
Chyba tylko tyle nam zostało. Dzieci, mam nadzieję, że samochód szybko się znajdzie i jeszcze pojedziemy. Tak, ja też, tak bardzo się na to cieszyłem. A teraz nic z tego nie ma. Trzymajmy kciuki. Tak, trzymajmy kciuki.